Obciążnika, no to dobra, narysuję sufit, tak? To jest sufit. I wisi se bez niczego, to to jest jej położenie równowagi, tak? Jak przyczepię do niej coś tam, to się rozwlecze. I teraz to jest położenie równowagi. W górę i w dół wokół pewnego położenia równowagi. Tego położenia równowagi. To jest jakieś tam x równe 0, nie? Narysuję sobie tą oś x też. Będziemy oscylować wokół x równego 0. No wiadomo, do jakiejś minus amplitudy i z powrotem do plus amplitudy. Mogę sobie oznaczyć te amplitudy. Powiedzmy, że maksymalnie na dół pojedzie tu, maksymalnie w górę tyle. To są te same... Nie wyszło za bardzo. Są te same wartości. Minus a. A, no i przypominam sobie, co tam ciekawego w drganiach harmonicznych. W drganiach harmonicznych siła jest proporcjonalna do wychylenia z położenia równowagi. To jest warunek zaistnienia drgań harmonicznych. Oczywiście, jakbym chciał dopisać sobie wektory, to wtedy o tak, bo jeśli wychylenie jest, powiedzmy, w górę, to siła jest w dół. Jeśli wychylenie jest w dół, to siła jest w górę. Współczynnik stała proporcjonalności do tego to jest stała sprężystości sprężyny. Po wpisaniu stałej proporcjonalności mam równość F równy kx. W drganiach harmonicznych zawsze działają. Jeśli tylko ten warunek jest spełniony, to mamy drgania harmoniczne, czy tam ruch harmoniczny. I możemy korzystać ze wszystkich wzorów opisujących ruch harmoniczny, czyli na przykład ewentualnie dodać phi, faza początkowa, no ale też, no i wreszcie przyspieszenie.
W niektórych podręcznikach tu jest cosinus, tu sinus, tu cosinus. Ta rozbieżność wynika z tego, że sinus jest wtedy, jeśli rozpoczniemy pomiar czasu w chwili, gdy to przelatuje przez położenie równowagi. Czyli jeśli rozpoczynamy pomiar czasu tu, tu jest t równe 0, to mamy tą sekwencję funkcji sinus, cosinus, sinus. Jeśli by rozpocząć pomiar czasu w chwili maksymalnego wychylenia z położenia równowagi, czyli tu albo tu, to ta sekwencja będzie wyglądać cosinus, sinus, cosinus. Ale z których by się wzorów nie korzystało, wychodzi to samo. Dobra, teraz myślę. Mam dany okres. To może mi tu nie zadziałać. Może spróbujemy jeszcze drugą zasadę dynamiki. To jest siła, więc musi też spełniać drugą zasadę dynamiki. Siła równa siła. Kurde. Wpiszemy też za A coś innego, bo nic z tym nie mogę teraz zrobić. Więcej. Porównuję sobie wzór na x ze wzorem na A, na przyspieszenie. Widzę, że to się powtarza. Tak? Z tego porównania wychodzi mi, że A to jest omega kwadrat x. Nie? Korzystam z tego. No x to x. No i wychodzi mi na przykład, że omega to jest pierwiastek z k przez m. No ale z drugiej strony omega to jest 2pi przez t. Ok, odczepiamy obciążnik. No tu przyznam, trochę nie wiem.
Może jeszcze to rozpiszę. Nie wiem, co robić, więc piszę to, co wiem. Siła, która rozciąga sprężynę, to jest ciężar tego obciążnika. Powoduje rozciągnięcie o x. No więc jak odczepię ciężarek, to się skróci o x. No to tego x w zasadzie szukam. Nie mam k, ale spróbuję sobie k wyznaczyć z tego. Może się uda. Kwadratuję tutaj jedno i drugie. K będzie w takim razie równe 4 pi kwadrat m nad t kwadrat. Dobra, to k wstawię sobie tu teraz. Żeby nie było ułamków piętrowych, pomnożę górę razy odwrotność dołu. Masy się skracają bardzo dobrze, bo nie były dane. I wychodzi mi z tego g t kwadrat przez 4 pi kwadrat. No, trudne to było. Dobra, już teraz reasumując. Pierwszy raz widzę takie zadanie, nie bardzo wiedziałem, jak się za nie zabrać, więc w sumie pisałem, co popadło. Było napisane, że drgania harmoniczne, więc zapisałem warunek drgań harmonicznych. Że siła jest proporcjonalna do wychylenia z położenia równowagi, a jeśli to jest sprężynka, to stałą proporcjonalności jest <sighs> stała sprężystości sprężyny. Z drugiej strony siła, jak każda inna, musi spełniać drugą zasadę dynamiki. Zapisałem sobie to i ząg, ugrzęzłem, tak? Więc popatrzyłem sobie na to i zauważyłem, że przyspieszenie da się wyrazić przez x. Se wyraziłem. Wyznaczyłem omegę. Czemu omegę wyznaczałem? Bo omega jest związana z okresem, a okres jest w danych. Tak? Omega to jest 2pi przez t.
To jest gdzieś tam na karcie wzorów chyba. Ok, tutaj znowu ugrzęzłem, więc zastanawiałem się, co to za siła. No oczywiście ciężar. X to jest to, o co mnie pytają. Brakowało K, ale dało się z tego wyznaczyć.